Nigdy w żadnej na, tym, na tej wyspie nie może być normalnej transakcji, tylko zawsze jest hard off.
No to, no niestety, no. Tak się.
No bywa.
No, niestety.
Tak musi być.
No tak, no.
No nie musi być.
Ja potrzebuję pieniędzy, ty potrzebujesz tasera. Ja mam pieniądze i taser, a ty nie masz nic.
No, no właśnie, bo zabierasz i oszukuj.
No ale to jest, to jest uczciwa transakcja moim zdaniem.
No nie jest to uczciwe, prawda?
Nie jest.
Ale, ale sam,
No nie jest.
Płaczesz?
ale chłopie, da,
No weź daj ten taser albo to siano, no Jezu, no.
ale dałeś mi pieniądze,
Synu, nie wyzywaj pana Ballerina, to po pierwsze.
a ja ci, a ja ci nie dałem tasera.
No tak, rymy się nie odzywa.
Według mnie to jest git y, wymiana.
No właśnie.
No weź.
E, a masz GoPro?
Powiedziałem,
Tak, ja mam GoPro.
No to git.
powiedziałem, powie, powiedziałem ci, żebyś, żebyś mi dał ten, żebyś mi dał pieniądze.
Możesz iść na żądanie, na dwa.
Nie powiedziałem ci, że ci dam za to taser.
Mm.
No właśnie.
Powiedziałeś, da, dam ci taser, jak dasz pieniądze.
Powiedziałem, żebyś dał.
No jak ma, jak, jak, co, co, poczekaj. Jak masz GoPro, no to chodź na górę, to możemy to załatwić.
Czy nie?
No też tak patrzy na mięśnie zad.
No człowieku, no weź, że daj to, no.
Nie no, no ale no.
No jak masz, jak masz kamerkę, no to chodź na górę, a nie.
Dobra, panowie, idę. No właśnie.
Jak jesteś pewien, że masz rację, no to co?
No ja pierdzielę.
To czemu nie?
Ile, ile on wam dał?
Weź, że.
czterdzieści koła.
No jest.
Ja idę na te, na aparty.
No weź, że daj. No daj to, no, wstań.
No to idź.